Witam serdecznie. Dzisiaj mamy na naszym stole taki oto laptopik. Jest to Dreammachines. Wygląda to w środku tak mniej więcej. Oczywiście laptop się nie uruchamia. Patrzcie, jest martwy. No i jaka tutaj jest usterka? Klient zgłosił, że pewnego razu po prostu nastąpiło jakieś zwarcie w laptopie, laptop zgasł i już od tego momentu brak reakcji na włącznik i tak dalej. Ten laptop był już w innym serwisie. Serwis inny stwierdził, że uszkodzony jest element na płycie głównej. Producent Dreammachines wycenił tą naprawę na 4000 ileś. Jest totalne zwarcie na głównej linii zasilania. Mamy pięknie zwęglony kondensator. Oho, ho, on się aż tutaj po prostu zaspawał. Ten MOSFET ma pełne zwarcie. I do bramki. Ale nadal mamy zwarcie pełne. Cholera. Będzie problem z tą przetwornicą, ale zrobimy sobie próbę zwarciową. Także uwaga, załączam. Witam serdecznie. Dzisiaj mamy na naszym stole taki oto laptopik. Jest to Dreammachines. Sprzęcik nie tak stary jeszcze. Wygląda to w środku tak mniej więcej. Także całkiem ładnie. Jest tu GeForce RTX. Karta, nie wiem dokładnie jeszcze jaka to jest specyfikacja. Oczywiście laptop się nie uruchamia. Patrzcie, jest martwy. No i jaka tutaj jest usterka? Klient zgłosił, że pewnego razu po prostu nastąpiło jakieś zwarcie w laptopie, laptop zgasł i już od tego momentu brak reakcji na włącznik i tak dalej. Ten laptop był już w innym serwisie. Na szczęście, o dziwo, chyba nie było nic tutaj grzebane. Serwis inny stwierdził, że uszkodzony jest element na płycie głównej. Klient pokazał mi to zdjęcie, niestety nie mam go teraz, także Wam nie pokażę. Ale jak coś znajdziemy, to oczywiście będziecie to widzieli spod mikroskopu. No i serwis inny zasugerował co? Wymianę płyty głównej od razu. A że płyty nie są łatwo dostępne do tego laptopa, producent Dreammachines wycenił tą naprawę na 4000 ileś, także bardzo drogo, bez sensu, gdzie laptop powiedzmy już nawet tyle nie jest chyba warty. My sprawdzimy tutaj, o co tutaj chodzi i podejmiemy próbę naprawy. Jeżeli usterka nie będzie taka poważna, że uszkodzony jest procesor albo układ graficzny i tak dalej, to będzie to jeszcze do naprawy. Także ja szybciutko sobie go rozbiorę i widzimy się już, jak będę miał tutaj płytę główną na stole. Także do dzieła.
No i słuchajcie, mam wstępnie rozebranego laptopa. Ja jeszcze płyty całkowicie nie wyciągałem. Może zmierzymy sobie jakieś tutaj rzeczy na początku. Wstępne pomiary zrobimy. Uruchamiamy nasz multimetr. No i teraz tak, pomiar rezystancji ustawiamy sobie. No i zobaczmy w ogóle, jak to się ma na głównej linii. Złapmy sobie gdzieś masę, na przykład tutaj powiedzmy. I tutaj mamy te MOSFETy wejściowe. Tu mamy rezystor pomiarowy. No i patrzcie, jest totalne zwarcie na głównej linii zasilania. Także mamy totalne zwarcie w głównej linii zasilania. Zmierzmy sobie jeszcze cewki widoczne tutaj. 6, 4, 6, 3 ohma. No to może być zasilanie procesora albo grafiki. Zobaczymy, jak zdemontujemy układ chłodzenia. Także jest powiedzmy względnie. No tu coś nam szaleje. No ale jest wysoko generalnie. Tu jest 52 ohmy niecałe. Podejrzewam, że jest to zasilanie mostu. Tu jest w miarę ok. Chociaż trzeba będzie sprawdzić, co to jest. No i tak te oporności są dość niskie generalnie. Tu prawdopodobnie pamięci RAM. Aczkolwiek może to być coś innego. Zasilanie dysku może to być. To jest wysoko. I tu też. Także słuchajcie, będziemy skupiali się na początku na głównej linii zasilania. Ja już sobie płytę tym razem zdemontuję całkowicie, układ chłodzenia zdemontuję i widzimy się za moment.
No i jak widać, płytę mamy już zdemontowaną. Ja sobie tu troszkę pasty ściągnąłem, bo było bardzo dużo past na procesorze, no szczególnie na karcie graficznej. No i wiecie co, ja już widzę to miejsce zwartego, stopionego wręcz kondensatora, które już powiedzmy znalazł poprzedni serwis. Jest to tutaj. To jak widać, ja Wam to jeszcze oczywiście pod mikroskopem pokażę. No i dobra, idziemy pod mikroskop, jeszcze sobie przejrzymy pod mikroskopem płytę. I oczywiście usuniemy ten kondensator, zobaczymy, czy zwarcie ustąpi. No miejmy nadzieję, że tak, bo być może będzie to prosta usterka, ale zobaczymy. Także idziemy pod mikroskop. No i jak widzicie, mamy pięknie zwęglony kondensator. Oho, ho, on się aż tutaj po prostu zaspawał. Po prostu tu jest zaspawane wręcz. Teraz tak, my go oczywiście za chwilkę usuniemy. Ja go mogę nawet wręcz wyrwać. O, widzicie? Tak jak ząb. Wyrywamy kondensator. O, ale widzicie, patrzcie. Co się stało. Jest aż cyna taka zaspawana, jak widać. No i to trzeba by było usunąć generalnie, bo to nam robi pewnie zwarcie. I co więcej? Sprawdźmy sobie jeszcze w ogóle, tak przejedźmy po płycie. Ten rezystor 2,2 ohma, on jest taki trochę przygrzany. Wy to nie tego dobrze, dokładnie nie widzicie, ale ja to widzę.
Ja nie widzę.
Weźmy sobie miernik. No, 2,6 ohma ma. Troszeczkę więcej, jak powinien mieć. No, ale jest w układzie, to może mieć troszkę więcej. Jedźmy dalej. Co tu się dzieje dalej?
Tutaj mamy tego RTX-a naszego. Po tym oznaczeniu można sobie sprawdzić, jaki to jest dokładnie model. Ale to nie jest w tej chwili dla nas istotne. Mamy most. Nic tu nie widać podejrzanego, chociaż wiecie co? Coś wam pokażę. Widzicie, w tym miejscu jest jakiś układzik, prawdopodobnie tranzystor albo... Tak, to jest pewnie jakiś układ z MOSFETami. Musiałbym sobie to sprawdzić. Ale patrzcie, tutaj laminat jest taki wygrzany. Widać, że ta sekcja się mocno nagrzewa tutaj. Niekoniecznie to może świadczyć o usterce, ale widać, że już w tym miejscu jest płyta przegrzana troszkę od zbyt wysokiej temperatury i wysokich prądów płynących pewnie. Tu to samo. A, PU to są przetwornice w takim razie. PU oznaczenie to są przetwornice, także tu też jest takie wygrzane miejsce. Tu już się zaczynają nasze pamięci VRAM. Też jest jakaś przetwornica. Wiecie co? Troszkę niepokojące jest to, że koło pamięci VRAM jest też takie przegrzanie lekkie. No to się może tak nagrzewać. Tu mamy nasz BIOS. No i co? Ja wstępnie tutaj nic więcej nie widzę. Zmierzmy sobie jeszcze nasze MOSFETy wejściowe. O, jest spadek napięcia prawie 0,7 V, także prawidłowo. Pomiędzy bramką też jest dobrze. Ale chwila, bo tu mamy zwarcie, prawda? Ale to może właśnie świadczyć o tym kondensatorze. O, ten MOSFET mamy zwarty. Ten MOSFET ma pełne zwarcie. I do bramki. Także niedobrze. Ale najpierw zajmijmy się tym kondensatorem. Trzeba go usunąć. Także ja sobie zaraz to tutaj to usunę. No i mamy zwarcie usunięte. I teraz sprawdźmy sobie, czy coś się zmieniło. Nadal jest zwarcie, patrzcie. Czyli podejrzewam, że ten MOSFET jest uszkodzony, także trzeba by było go najlepiej wylutować od razu. Jako że tutaj są kondensatory w pobliżu i tak dalej, to chyba okleję to wszystko kaptonem. No i słuchajcie, mamy dziada wylutowanego. Sobie zaraz zmierzymy na tranzystorze i w tym miejscu, czy zwarcie ustąpiło, czy nadal jest.
I najpierw tranzystor. Patrzcie, full zwarcie. I tu też jest cały zwarty. Teraz tutaj nie ma zwarcia. Do bramki też nie. No, 1,1 V, także super. To jest bardzo dobra wiadomość. No i sprawdźmy sobie główną linię zasilania. Złapmy sobie masę na przykład tutaj albo tutaj. O. Ale nadal mamy zwarcie pełne. Cholera. Niedobrze. Proszę Państwa, jest niedobrze. Trzeba będzie jeszcze sprawdzić. Nadal mamy zwarcie. Także jest jeszcze coś tutaj nie tak. Jeszcze raz pomierzmy sobie cewki. 16,7 ohma. No i tu jest bardzo wysoko. Nie, 10 ohmów. Tu jest prawdopodobnie zasilanie procesora, także jest ok, jest w porządku. I teraz tak, pewnie tu jest most. Tak, tu jest chyba mostek. Prawdopodobnie te dławiki są od grafiki. Trzeba będzie zrobić generalnie próbę zwarciową i zobaczymy, co jest tu grane, ale ja sobie muszę najpierw ściągnąć jakiś schemat albo przynajmniej board view i zobaczyć, gdzie jakie napięcia są, bo to jest bardzo istotne w tej chwili. No i słuchajcie, znalazłem sobie schemat do tej płyty. Co prawda jest to schemat do płyty z końcówką, już Wam mówię. Tutaj mamy z końcówką D02A, a schemat mamy do D02B. No innego nie znalazłem, ale widzę, że to jest bardzo podobne. Pewnie są jakieś minimalne różnice. Więc przejdźmy sobie na schemat i tutaj patrzcie. Znalazłem sobie ten nasz rezystor PC111, ten, który był spalony u nas na płycie. On jest tutaj, prawda? I generalnie tutaj wchodzi V-in nasze zasilanie, czyli tutaj my mamy też no zwarcie, prawda, na tej linii, ale usunęliśmy ten kondensator i nadal zwarcie występuje. I teraz tak, ta linia V-in wchodzi do tego układu. To jest układ MP86901 AGQTZ. I ja sobie sprawdziłem w internecie.
I generalnie patrzcie, no to jest jakiś Monolithic Power Systems, to jest jakaś przetwornica dużej mocy. Nie mogę znaleźć niestety datasheetu do niej, ale poradzimy, myślę, że poradzimy sobie bez tego też. I co tu jest ważne? Zasilanie tej przetwornicy jest zrealizowane przez 3,3 V. No i tu są sygnały PWM, synchronizacja i tak dalej. Ale co nas interesuje? Wyjście tej przetwornicy SW1, SW2 idzie nam na dławik PL8. I ja Wam pokażę to pod mikroskopem. Tutaj mamy ten nasz kondensator PC111, jak widzicie. On jest wylutowany. Może ten jest też zwarty, no ale wątpię trochę, nie widzę na nim żadnych śladów. No i teraz mamy, widzicie, mamy tutaj naszą PL8 cewkę. I zaraz zobaczycie na schemacie, o co chodzi. I mamy ją tutaj, PL8, prawda? I z tej cewki mamy zasilanie VCCSA. I ja Wam zaraz coś pokażę, co to jest. Trzeba sobie tu wpisać. I mamy tutaj Power Sequence, czyli sekwencja załączania odpowiednich napięć w odpowiednim czasie, prawda? Bardzo fajnie to jest rozrysowane, odpowiednie czasy, jakie napięcia wskakują nam. I mamy to nasze VCCSA tutaj, jak zaznaczone jest. I to jest 1,05 V. Jak się domyślacie, to jest napięcie naszego procesora. A dla potwierdzenia mamy procesor i widzicie VCCSA 11,1 A do wielu sekcji naszego układu U32L i procesor ma oznaczenie, widzicie, tutaj mamy U32 i to jest nasz procesor. Czyli generalnie to jest trochę zła wiadomość, że to jest zasilanie naszego procesora, ale może nie do końca. Może będzie tak, że zwarcie może jest na tej naszej małej przetwornicy. Generalnie trzeba będzie zrobić próbę zwarciową, wlutować się V-inem tutaj pod ten kondensator nasz zwarty i zobaczymy, czy ta przetwornica się grzeje, ale najpierw wylutujemy sobie ten dławik, tą ceweczkę i zobaczymy, czy niska oporność jest po stronie zasilania procesora, czy po tej stronie. Także to już będzie nasz klucz i sobie wtedy zawęzimy poszukiwania. Miejmy nadzieję, że na procesorze będzie wysoka oporność po wylutowaniu, bo jak nie, no to niestety strzelony jest procesor. Także do dzieła, będziemy wylutowywać tą ceweczkę.
Jak widać, ceweczka już jest wylutowana, więc zmierzmy sobie naszą rezystancję względem masy. No i po stronie procesora no jest 15,6 ohma. Trochę mało, ale też nie ma zwarcia. Ale jest źle. Mamy 2,9 megaohma po stronie przetwornicy. Sprawdźmy jeszcze, czy się tutaj coś zmieniło. Nie, no tu jest nadal zwarcie. Także coś na VIN jest nie tak. Moim zdaniem będzie problem z tą przetwornicą, ale zrobimy sobie próbę zwarciową. Także za chwilkę sobie to wszystko przygotuję i widzimy się na próbie zwarciowej. No i słuchajcie, mamy już zalutowane kabelki do próby zwarciowej. Tu mamy wpięcie do zasilacza serwisowego. Oczywiście zobaczycie sobie odczyty z tego zasilacza. Na razie jest to jakby pod skosem. Muszę nad tym widokiem popracować, ale będziecie cokolwiek widzieć. Już będzie ok. Zdjąłem sobie rękawiczki, żeby bardziej wymacać, powiedzmy. No niestety jeszcze nie mamy kamery termowizyjnej na serwisie, pracujemy nad tym, także będziemy musieli sobie poradzić inaczej. Mamy tutaj zamrażacz i można też w taki sposób sobie, powiedzmy, znaleźć lokalizację elementu uszkodzonego, który się grzeje. No jest to trudniejsze oczywiście niż na kamerze termowizyjnej, no ale trzeba sobie jakoś też radzić, prawda? Ja już mam ustawiony tutaj 1 V na zasilaczu serwisowym i tam mam prąd odkręcony do około, nie wiem, 4-5 amperów. Także uwaga, załączam. No i mamy pobór 4,5. Możemy sobie, no jest odkręcony na maksa. No i co? Co nam się tu grzeje? O, chyba się grzeje procesor. Popatrzcie. Wyłączam jeszcze raz. Klikamy tu wszystko. Chwilę trzeba poczekać. O, i teraz załączam i patrzcie na procesor. Widzicie? Wyłączam. Grzeje się rdzeń. Także mamy lipę.
Jeszcze raz, poczekajmy. Uwaga, włączam. O, widzicie? Co prawda grzeje się tak powoli i lekko, ale jednak się grzeje rdzeń. Ja Wam to jeszcze pokażę pod mikroskopem, jak to wygląda. No i mamy już rdzeń procesora. Tak to wygląda. No niestety tylko taki obręb. Powiedzmy sobie tutaj na środek mniej więcej dajmy. Ja go szybko zmrażam. Zobaczymy, czy to będzie tak fajnie wyglądało. No i uwaga, załączam zasilanie. O, widzicie? Odpuszczam, załączam. Widzicie? Grzeje się rdzeń. Jeszcze raz. I włączam zasilanie. O, widzicie? Odpuszczam, włączam. Także niestety nasz procesor jest uszkodzony. A ja Wam coś jeszcze chcę pokazać. Tylko idziemy spod mikroskopu. Żałuję, że Wam tego wcześniej nie pokazałem, tak naprawdę, a też mierzyłem innym miernikiem, jednak ten jest dokładniejszy, bo patrzcie, jak damy sobie pomiar rezystancji, rezystancja naszych sond ma około niecałe pół ohma, nawet 0,4. No i teraz względem masy te cewki zasilające od sekcji zasilania procesora, patrzcie, przykładamy i jest 0,5 ohma, jest pełne zwarcie niestety na procesorze. Widzicie? 0,7, 0,8, pół ohma. Tu jest nawet więcej po tej stronie. Także niestety, ale procesor według mnie dokonał żywota i tak naprawdę nie obędzie się bez wymiany tego procesora, jako że my niestety reballingów i wymian procesorów nie robimy tutaj na serwisie. Także będziemy musieli skonsultować sytuację z klientem, co i jak, zobaczyć w ogóle, czy są te procesory dostępne. Płyty sprawdzałem, no jest problem. <laughs> Gdzieś generalnie na AliExpress są dostępne, ale kosztują kosmiczne pieniądze, 5000 czy ileś, to jest w ogóle totalnie nieopłacalne. Bo nie wiem, czy laptop nie jest jakoś tam w tych podobnych granicach wart.
Także to jest bez sensu. Jedyna opcja to wymiana procesora i tyle tak naprawdę. No i uzupełnienie oczywiście tego MOSFETu i tych kondensatorów, które tutaj wylutowaliśmy. No i teraz słuchajcie, ja muszę skonsultować z klientem, jak on to widzi, sprawdzić sobie dostępność procesorów, jeżeli będą dostępne, ewentualnie podpytać jeszcze inny serwis zewnętrzny, czy wymieni ten procesor i za jakie pieniądze, bo to już kwestia będzie po prostu dogadania z klientem szczegółów. Także dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o takich uszkodzeniach i w ogóle o takich konstrukcjach trochę innych. Ten Dreammachines nie jest popularny u nas. Może macie taki sprzęt, może mieliście podobną sytuację. Dajcie znać w komentarzu, jak to u Was wyglądało. No i słuchajcie, zobaczymy, co dalej będzie. Po konsultacji z klientem, no niestety klient nie zgodził się na dalszą naprawę. Także niestety z przykrością muszę stwierdzić, że na tym kończymy tą naprawę. Może nie będziecie do końca usatysfakcjonowani takim przebiegiem tej naprawy, no ale cóż, na to już nie mam wpływu. Tym bardziej, że i tak byśmy nie wymienili tego procesora, tylko trzeba by było na serwis zewnętrzny wysyłać. No ale przynajmniej dowiedzieliśmy się, co jest uszkodzone, jakie komponenty uległy uszkodzeniu, no i przede wszystkim dlaczego nasz główny procesor się uszkodził. No także pokazałem Wam inną metodę sprawdzania tutaj uszkodzonych komponentów bez termowizji, z zamrażaczem naszym, także można sobie też tak poradzić. Także to wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobała Wam się taka naprawa, zostawcie lajka pod filmem, zasubskrybujcie nasz kanał, jeżeli chcecie widzieć więcej tego typu napraw oraz innych napraw typu sprzęty audio, sprzęty DJ-skie, laptopy, smartfony, telewizory i inne sprzęty. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie, jakie spostrzeżenia są wasze, co mogło też być przyczyną takiego uszkodzenia według Was. Podzielcie się tym. A i nie zapomnijcie, że w opisie pod filmem jest link do zgłoszenia sprzętu do naprawy, więc jeżeli mielibyście podobnego laptopa z podobnymi usterkami, zgłaszajcie sprzęt. Jeżeli byście mieli też inny sprzęt, przede wszystkim sprzęty audio, sprzęty DJ-skie, miksery, smartfony, telewizory, też możecie to zgłaszać. Wypełnijcie formularz, a my skontaktujemy się z Wami i być może któraś z tych napraw trafi na film. Także trzymajcie się, do usłyszenia. Hej!